Gratulacje dla gospodarzy przede wszystkim za zwycięstwo, za awans do dalszej rundy. No cóż, dla nas to był mecz, którego na pewno nie chcieliśmy odpuścić. Na pewno chcieliśmy grać i chcieliśmy też awansować. Niestety nie wyszło. Myślę, że z gry to, co spodziewaliśmy się, początek na pewno dla Miedzi, dłuższe utrzymanie się przy piłce, cierpliwość w rozegraniu, taka większa pewność siebie. Nasi zmiennicy może troszeczkę za nerwowo. Niemniej to my w tej pierwszej połowie stworzyliśmy dwie sytuacje takie, które przynajmniej jedna Adamek powinien wykończyć, bo to są sytuacje, które powinny nam dać prowadzenie. <clears throat> Nie stało się tak, po przerwie jeszcze kapitalna sytuacja Bartka Jaroszka. Boli to, że gdzieś ten moment dekoncentracji w dogrywce spowodował, że tą bramkę straciliśmy. Oczywiście, że też Miedź miała swoje wcześniej. Myślę, że różnie się to mogło potoczyć. Niemniej, tak jak mówię, to Miedź przechodzi dalej. Nas tylko boli strasznie to, że trzeba było 120 minut, żeby odpaść z tego pucharu. Dziękuję.
Przede wszystkim mecze pucharowe to zawsze spotkania, które są w większości dość wyrównane. Jak obserwujecie sami wyniki potyczek, to i zdarzają się niespodzianki. Tu oczywiście spotkały się dwa zespoły z tego samego szczebla i to jedno spotkanie powoduje, że na pewno jest spore napięcie, bo jeden błąd może kosztować awans. My bardzo chcieliśmy dzisiaj awansować, nie ukrywam, do kolejnej rundy, bez względu na koszta, bo uważam, że każdy mecz musimy grać na 100%. Dzisiaj na pewno drużyna momentami grała nieźle, dobrze zorganizowana była, jeżeli chodzi o grę obronną. Oczywiście były i te słabsze, ale nadrabialiśmy taką charyzmą, determinacją, byciem razem na boisku wspólnie. Było to widać chociażby i przed dogrywką, czy przed drugą połową dogrywki, jak zespół się mobilizował, i to jest dla mnie dzisiaj najważniejsze, bo myślę, że zawsze kibice w Legnicy oczekują takich pojedynków, gdzie jest troszeczkę tej dramaturgii, będą dobrze mimo wszystko ten mecz wspominać, mimo że tylko 1-0 i po 120 minutach. Natomiast wracając do tego meczu, myślę, że bardzo dobrze weszliśmy w to spotkanie. Brakło oczywiście jeszcze tych więcej sytuacji, dokładności W tych finalnie, w tych dograniach, zresztą mówiliśmy sobie to w przerwie, oba zespoły w przekroju całego meczu miały swoje sytuacje i GKS też po naszych dwóch takich błędach mógł do przerwy otworzyć wynik. My również oczywiście swoje okazje mieliśmy, także wyrównany mecz z bardzo silnym, uważam, zespołem jak na warunki pierwszoligowe, bo analizowaliśmy drużynę GKS-u i wiemy, że to jest zespół, który ma dużo swoich atutów, nie boi się przede wszystkim, co było widać, grać w piłkę i na pewno jest to zespół, z którym czeka nas oczywiście bardzo trudny bój w Jastrzębiu. Natomiast wygraliśmy 1-0 i tą przewagę już psychologiczną mamy. Dziękuję bardzo.